Ukryta prawda o żywności. Czy nasza dieta nas zabija? W dzisiejszych czasach, gdy półki sklepowe uginają się od kolorowych opakowań, mało kto zastanawia się nad tym, co naprawdę kryje się w naszej żywności. Profesor Grażyna Cichosz, specjalistka od bezpieczeństwa zdrowotnego żywności, w swoim wystąpieniu rzuca światło na niepokojące fakty. Mówi o ignorowaniu dowodów przez urzędników i prokuratorów. Jeśli coś jest zgodne z prawem żywnościowym, problem znika. Argumenty w postaci diagramów pokazujące gwałtowny wzrost zachorowalności na nowotwory są po prostu pomijane. To jak burza w szklance wody, która wybuchła po wywiadzie z redaktorem Rymanowskim. Świadomość społeczna jest wciąż niska, ale powoli rośnie i warto ją podtrzymywać. Od lat dziewięćdziesiątych zachorowalność na nowotwory wzrasta z dwukrotnie większą dynamiką. Nie chodzi tylko o starzenie się społeczeństwa, choć to fakt. Coraz częściej diagnozy padają u osób w wieku trzydziestu do czterdziestu lat, a nowotwory jelita grubego u nastolatków już nie szokują lekarzy. Wszystko to ma związek z naszą dietą, a dokładniej z jakością żywności. Produkty mają certyfikaty, producenci gwarantują bezpieczeństwo, a my w swojej ufności wierzymy, że jest dobrze. Ale profesor Cichosz ostrzega, nie jest. Kluczowa jest korelacja między spożyciem żywności przetworzonej a rakiem jelita grubego. W U S A w ciągu dwudziestu lat zachorowalność wzrosła pięciokrotnie u dzieci dziesięć do czternastu lat, trzy i półkrotnie u czternastu do osiemnastulatków i prawie dwukrotnie u młodych dorosłych. To nie nasze nawyki czy proporcje w diecie są głównym winowajcą, choć mają znaczenie. To przetworzona żywność pełna niespodzianek. Weźmy soję genetycznie modyfikowaną. Adwersarze twierdzą, że unijne przepisy zabraniają jej importu i nakazują znakowanie. Owszem, przepisy istnieją, ale nie są egzekwowane. Dzięki zasadzie równoważności składnikowej soja G M O znika z radaru, traktowana jak tradycyjna. A my zjadamy ją w ogromnych ilościach. W trzystu sześćdziesięciu produktach, najwięcej w przetworach mięsnych do dwudziestu procent, w mięsie kulinarnym cztery procent czy mleku sześć procent. Wpływ na przewód pokarmowy, układ odpornościowy i hormonalny jest znaczny. O tym więcej w referacie profesor. Jako Polacy, wychowani w kulturze zaufania do autorytetów i systemu, często wpadamy w pułapkę zaprzeczania. Wierzymy, że certyfikat oznacza bezpieczeństwo, bo to daje poczucie kontroli w chaotycznym świecie. Ale ignorując fakty, ryzykujemy zdrowie własne i bliskich. To mechanizm obronny, który chroni przed lękiem, ale blokuje zmianę. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, polub go i udostepnij. Pomóż budować świadomość wśród Polaków. Razem możemy domagać się lepszej jakości żywności. Warto działać, zanim będzie za późno.